Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in Brief. Czy słuchacze to potwierdzą? Patrzymy w redakcji na to, co dzieje się z cenami paliw już kolejny tydzień i zdziwieniu nie ma końca. Według serwisu epetrol.pl na niektórych stacjach cena benzyny 95 i diesla spadła w tym tygodniu poniżej 6 zł za litr. Ostatni raz taka sytuacja była 2 lata temu, tuż przed napaścią Rosji na Ukrainę. W hurcie w Orlenie w ciągu ostatnich 7 dni benzyna potaniała o 5 groszy, a olej napędowy o 13 groszy na litrze. Cena baryłki ropy Brent spadła w tygodniu na chwilę nawet poniżej $70, czyli najniżej od grudnia 2021 roku. Przyczyna spadków ciągle ta sama. Boi się rynek o słabość popytu na paliwa na świecie. Wiąże się to głównie z powolnym tempem wzrostu gospodarczego w Chinach i obawami o kondycję gospodarczą w USA. W ostatnich dniach kartel OPEC, czyli producenci ropy, obniżyli także swoje prognozy tempa wzrostu popytu na ropę w tym i w przyszłym roku. Inwestorom na rynkach z pewnością rzuciło się w oczy zdanie, w którym OPEC tłumaczy, że niższy popyt na ropę w Chinach to nie tylko kwestia słabej koniunktury gospodarczej w tym kraju, ale także rosnącej popularności aut na gaz i aut elektrycznych. Stopy procentowe w Polsce pójdą w dół najwcześniej w marcu przyszłego roku. Do takiego wniosku można dojść po ostatniej konferencji prezesa NBP. Adam Glapiński brzmiał tak, jakby był gotowy na obniżki, gdy tylko spełnią się warunki stawiane przez NBP. Chodzi o zatrzymanie wzrostu inflacji i projekcję jej spadku do celu na poziomie 2,5% w kolejnych kwartałach. Analitycy szybko skojarzyli fakty. Najnowsza projekcja inflacyjna NBP ukaże się w listopadzie, ale wtedy inflacja będzie jeszcze rosnąć. Kolejna projekcja będzie w marcu i wtedy już szczyt inflacji powinien być za nami. Wtedy RPP będzie mogła zacząć obniżać koszty kredytów w Polsce. Pośrednio potwierdził to sam Glapiński, mówiąc, że ma nadzieję, że warunki dla obniżki będą spełnione w marcu. Jeśli więc rynek finansowy założy teraz, że tak właśnie się stanie, to stawka WIBOR 3-miesięczna, od której zależy oprocentowanie większości kredytów mieszkaniowych, może zacząć spadać wcześniej, w okolicach początku przyszłego roku. Włoski bank Unicredit kupił 9% akcji niemieckiego Commerzbanku. Tym samym stał się drugim największym akcjonariuszem spółki zaraz po niemieckim rządzie. Co więcej, media sugerują, że Włosi mogliby kupić więcej akcji i przejąć kontrolę nad Commerzbankiem. Sprawa jest dość sensacyjna, bo 4,5% akcji Commerzbanku sprzedał Włochom właśnie niemiecki rząd. Nie wiedział jednak, że Unicredit samodzielnie dokupi na rynku kolejne akcje. Związkowcy z Commerzbanku już namawiają rząd do obrony przed włoskim kapitałem. Zarząd banku wynajął z kolei doradców z Goldman Sachs, którzy mają wesprzeć spółkę przy ewentualnej próbie wrogiego przejęcia. Jest to także interesująca sytuacja z polskiej perspektywy. Commerzbank jest inwestorem strategicznym mBanku, a Unicredit do 2015 roku był głównym współwłaścicielem banku PKO SA. Gdyby doszło do przejęcia, Unicredit wróciłby na polski rynek jako podmiot kontrolujący mBank.
Unia Europejska buduje reputację nieustępliwej wobec gigantów technologicznych, którzy zachowują się nieuczciwie wobec państw, podatników i konkurencji na rynku. We wtorek miliardowe kary w Europie dostały zarówno Apple, jak i Google. W przypadku Apple chodzi o 13 miliardów euro, w przypadku Google o 2,5 miliarda. Apple miał oszukiwać na podatkach, a Google miał wykorzystywać swoją pozycję do działań monopolistycznych. W obu przypadkach kary zostały podtrzymane w wyrokach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Decyzja dotycząca Apple kończy wieloletnią sądową batalię o rozliczenia podatkowe spółki na terenie Irlandii. TSUE orzekł, że przywileje uzyskane przez spółkę w tym kraju były niedozwoloną pomocą państwa. Teraz te korzyści należy zwrócić. W przypadku Google TSUE utrzymał na mocy główną grzywnę nałożoną przez Komisję Europejską i potwierdzoną wyrokiem sądu z 2021 roku. Chodziło o faworyzowanie wyników własnej porównywarki cenowej kosztem innych podmiotów. Sytuacja na polskim rynku pracy dalej jest dobra, ale w nowych danych na ten temat jest coś, co może niepokoić. Według resortu pracy liczba bezrobotnych w sierpniu wzrosła o 8 tysięcy do ponad 773 tysięcy osób. Zastanawiają tu dwie rzeczy. Po pierwsze, że liczba bezrobotnych wzrosła już drugi miesiąc z rzędu. W lipcu poszła w górę o niecałe 3%. Po drugie, że w okresie letnim bezrobotnych w ogóle przybywa. Dotąd o tej porze roku było zupełnie odwrotnie. Według ekonomistów PKO SA to pod tym względem najsłabszy okres wakacyjny na naszym rynku pracy od 2009 roku. Coraz gorzej wygląda też popyt na pracę ze strony przedsiębiorstw. W ciągu miesiąca firmy zgłosiły nieco ponad 78 tysięcy wolnych miejsc pracy, czyli aż o 19 tysięcy mniej niż w lipcu. To było Ekonomicznie in Brief od Voice House. Wiadomości dotyczyły wydarzeń od 6 do 12 września 2024 roku. Do usłyszenia. Zawsze rano.